Dzień dobry Państwu, wszemi wobec wita kapitan Lisowski w wielozakresowym serwisie informacyjnym. Witajcie serdecznie dzisiejszego popołudnia, osiemnasta, drugiego grudnia. Za mną w ramach przypomnienia stoją produkty, które można nabyć w sklepie smak kropka p l, pisane przez dwa A. Dzięki temu, że sklep ten współpracuje z kanałem Kapitan Lisowski, macie tam pięcioprocentową bonifikatę, upust, rabat, jak to nazwiecie, tak chcecie, na zakupy, a jest tam asortyment nie tylko związany z tym, co można zjeść, ale również z tym, co się nosi i nie tylko, outdoor, full wypas. Ponadto przypominam też o sklepie Gear for Gov, a w najbliższym czasie będę miał od nich opracowane dla nich i brandowane ich logiem racje Meals Ready to Eat, czyli gotowe do podgrzania, więc pozdrawiam moich kolegów z tych sklepów, z których każdy udziela odpowiedniego rabatu na hasło Kapitan. A tu i teraz, witając Was, moi drodzy, zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrybowania kanału, przeciwstawienia się niekorzystnym trendom, bo yy, zdecydowanie jedna część sceny politycznej czuje się mocno urażona moimi komentarzami związanymi z tym, jak bardzo prorosyjskie prezentują poglądy, więc cóż, ich wina, nie moja. A teraz zapraszam do spędzenia porcji czasu w moim towarzystwie i z moimi komentarzami do dzisiejszych wydarzeń. Jako pierwsza sprawa zajmiemy się tym, co najbardziej mnie dziś zbulwersowało, postawiło do pionu. Najpierw nie wierzyłem, myślałem, że to jest bardziej plotka, ale coraz więcej informacji zdaje się potwierdzać tą informację, ale słuchajcie, na spokojnie. Poczekajmy na fakty, aczkolwiek zapowiedź, bo tak to traktuję, tej informacji i ładunku, jaki ona ze sobą niesie, jest jak dla mnie masakryczna. Otóż według portalu Politico U S A planują zwrócić Rosji aktywa zamrożone po podpisaniu porozumienia pokojowego i przekazali tą wiadomość przedstawicielowi Unii Europejskiej, czyli chodzi przede wszystkim o pieniądze zamrożone w Europie, bo w Stanach było ich niewiele. A to jest Tak, jest takie słowo na S, kończy się syństwo, tak bym to delikatnie nazwał. Jeżeli rzeczywiście Trump w to idzie, to nie ma już nadziei na to, żeby coś ta administracja prezentowała sobą lepszego niż poziom szlamu i ścieku z barów mlecznych. Jak podaje Politico, powołując się na dowód wysoko postawionych dyplomatów, administracja Trumpa takie właśnie chce decyzje podjąć, pod warunkiem oczywiście podpisania traktatu porozumienia pokojowego. <laughs> Czyli zmuszenia Ukrainy do zawarcia pokoju na warunkach rosyjskich. I ma się to kompletnie, <clears throat> przepraszam, nijak do tego, o czym mówił Krzysiek Wojczal, że świetnie zaplanowane w tym dwudziestoośmiopunktowym planie, że oddawanie albo nawet zdejmowanie sankcji w miarę tego, jak będą wypełniać postanowienia porozumienia pokojowego Rosjanie. A tu co? Kiedy tylko podpiszą, nieważne co, byleby to nazywało się traktat pokojowy, od razu dostają swoje zamrożone aktywa, żeby mieli co? Żeby mieli na stabilizację budżetu i na dalsze prowadzenie wojny, jak tylko im się spodoba. No gratuluję, panie Trump. A urzędnicy amerykańscy poinformowali o tym wysłannika Unii do spraw sankcji Davida O'Sullivana podczas jego wizyty w Waszyngtonie. I to tego lata, dopiero teraz ta informacja wypłynęła. Długo się zastanawiali Europejczycy, co z tym zrobić, ale jednocześnie cały czas kombinowali i kuglowali. A dzisiaj czystym przypadkiem ponoć Belgia i przedstawiciele Euroclearu powiedzieli, że nie ten teges, a Unia Europejska że rzekomo niby odmówiła gwarancji dotyczących tych pieniędzy, które miały być jako zabezpieczenie pożyczek dla Ukrainy. Za dużo tych przypadków naraz. Absolutnie nie wierzę w takie stada przypadków. I we wrześniu przewodnicząca von der Leyen zaproponowała udzielenie Ukrainie pożyczki reparacyjnej zabezpieczonej zamrożonymi aktywami Rosji. I tu po prostu za dużo tego jest. A pierwotny plan przewidywał, że sto miliardów zamrożonych aktywów miałoby zostać zainwestowanych w prowadzone przez U S A działania na rzecz odbudowy Ukrainy. To, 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 to U S A jest tym najbardziej finansującym i prowadzącym prace związane z odbudową Ukrainy. No jakoś nie zauważyłem. Pozostałe środki miałyby trafić do amerykańsko-rosyjskiego funduszu. I co? I znowu mm, pranie brudnych pieniędzy przez Manhattan? Odsyłam do materiału o Stevenie Witkoffie. Plan ten był krytykowany przez unijnych polityków, którzy byli oburzeni perspektywą przejęcia przez U S A części aktywów i podzielenia się resztą z Rosją. Belgia popiera jednak amerykański plan, ale właśnie Belgia czy Euroclear, gdyż jest zdania, że przejęcie aktywów byłoby przeszkodą na drodze do pokoju. No większego absurdu nie słyszałem, nie czytałem.
Financial Times, powołując się na źródła, donosi, że Europejski Bank Centralny odmówił wsparcia pożyczki w wysokości stu czterdziestu miliardów euro dla Ukrainy zabezpieczonej tymi zamrożonymi aktywami. Według gazety urzędnicy komisji zwrócili się do banku z prośbą o udzielenie pożyczki Euroclear Bank, ale regulator stwierdził, że propozycja komisji jest równoznaczna z finansowaniem monetarnym, w ramach którego bank centralny bezpośrednio finansuje deficyt budżetu państwa, co jest zakazane przez traktaty unijne. Według dwóch źródeł komisja rozpoczęła pracę nad alternatywnymi propozycjami, które zapewniłyby tymczasową płynność finansową w celu wsparcia pożyczki w wysokości stu czterdziestu miliardów euro dla Kijowa. W zeszłym tygodniu Putin ogłosił, że rząd na jego polecenie opracowuje pakiet środków zaradczych na wypadek przejęcia majątku Moskwy. I według Putina wszyscy sobie zdają sprawę, że stanowiłoby to kradzież cudzego mienia. Nie sprecyzował, o jakie środki chodzi. Ja tylko przypomnę, że kradzież, jakiej dopuścił się Kreml na Ukrainie i Ukraińcach, zdecydowanie przewyższa wartość tych środków, bo ukradł im wolność, życie, majątki, kraj w znacznej części. Następna sprawa dotyczy jak najbardziej cara Putina. Otóż wystąpił on na forum gospodarczym w Rosji, kolejnym spędzie dla nieistotnych i nieznaczących w skali świata ludzi, na którym występują pacynki i występuje car oraz przedstawiciele cara. Odniósł się także do współpracy z Chinami i Indiami, ocenił, że Rosja z tymi państwami od dawna utrzymuje silne więzi przyjaźni i strategicznego partnerstwa. Indyjskie największe rafinerie właśnie z dodatkowym dyskontem zaczęły znowu zamawiać na styczeń rosyjską ropę. Jak to powiedział car, chcę podkreślić nasz cel, jakim jest przeniesienie współpracy z Chińską Republiką Ludową i Republiką Indii na jakościowo nowy poziom. Tymczasem realnie sytuacja gospodarcza Rosji zmusza go do takich haseł. Powiedział nawet coś w temacie tejże sytuacji gospodarczej. Ocenił, że utrzymuje się rekordowo niskie bezrobocie na poziomie dwa i dwa dziesiątych procent. No to bezrobocie jest możliwe tylko i wyłącznie dzięki specjalnej operacji wojennej. Zdaniem jego kluczowym osiągnięciem, które wskazał, jest ograniczenie inflacji, które jest jakie? Tylko i wyłącznie czysto deklaratywnie papierowe, nie ma nic wspólnego z realiami. Ale w grudniu według niego powinna ona wynieść tylko około sześć procent i dlatego nadal utrzymują kilkunastoprocentowe <laughs> stopy procentowe, prawda? Jakież to jest ze sobą dobrze wszystko powiązane. Dodatkowo poinformował, że wzrost P K B ma wynieść między pół procent a jeden procent, co też nie jest prawdą. Putin w swoim wystąpieniu zapewnił, że finanse Rosji są stabilne, a zobowiązania społeczne, obronność i rozwój są w pełni finansowane, co widać po ograniczeniach finansowania właśnie wszystkich elementów systemu opieki społecznej w kraju, który jest więzieniem narodów. Oczywiście musiał też skrytykować Zachód. Oskarżył tenże Zachód o chęć wyeliminowania konkurentów z gospodarki światowej i utrzymanie monopolu. No, monopol to się może w pewnych kwestiach tylko i wyłącznie do swojego sąsiada z Chin rzucać, no ale lepiej jest oczywiście próbować obrzucić błotem Zachód. Twierdzi on, że współczesny świat charakteryzuje się dużymi turbulencjami, które w dużej mierze są wywołane przez antykonkurencyjne metody walki stosowane przez niektóre kraje Zachodu. Czyli nie, nie przez Unię Europejską, bo nie jest ona krajem. Dodał też, że Rosja mierzy się obecnie z presją zewnętrzną, ale z powodzeniem sobie z nią radzi. Easy, luz, cygarko na wargie, szlugie, kawiorek, chlebek, masełko do tego i wódka Putin, prawda? No. Ocenił, że kraje europejskie wysuwają odnośnie do możliwego porozumienia pokojowego z Ukrainą żądania, które Moskwa uważa za absolutnie nie do przyjęcia. W końcu Rosja jest tu agresorem. Zdaniem Putina Europejczycy utrudniają amerykańskiej administracji. No w końcu wyszło szydło z worka. Kto tu kim steruje? I prezydentowi Trumpowi utrudniają osiągnięcie pokoju drogą rozmów. Wyraził przekonanie, że Europejczycy sami się odsunęli od rozmów pokojowych. Naprawdę, powinna się Europa zastanowić, jak bardzo jest w stanie pokazać środkowy palec administracji Trumpa, która po tym, jak Europa przestanie z nią normalne relacje utrzymywać, na pewno Amerykanie pokazaliby przy najbliższych wyborach Trumpowi, gdzie jest jego miejsce. Ostrzegł też, że Rosja podejmie kroki przeciw tankowcom krajów, które pomagają Ukrainie. Niedawne ataki na tankowce w pobliżu Turcji nazwał piractwem i zapowiedział nasilenie ataków na obiekty i statki ukraińskie. Myślę, że jak na razie to więcej statków straciła Rosja i ten trend pewnie się utrzyma. A ból głowy na rynkach finansowych nadciąga w coraz większym stopniu, nie da się ukryć. Jim Chanos, legendarny inwestor, według Amerykanów, grający na spadki, zwraca uwagę na mało widoczny, ale coraz ważniejszy segment rynku, czyli dług zabezpieczony chipami A I Nvidia. Znowu jakaś syntetyczna forma papierów wartościowych. Przypomnę aferę Wells Fargo i tym podobnych. Dodaje, że to wszystko zmierza w złym kierunku i może się fatalnie skończyć. Zdaniem Chanosa boom na pożyczki pod zastaw układów G P U może zakończyć się falą niewypłacalności, jeśli biznesy oparte na A I nie zaczną szybko zarabiać, a sami dyrektorzy z firmy OpenAI mówią, że nie widzą na tą chwilę <laughs> możliwości tego, żeby zarabiali na swoje utrzymanie.
Nowi dostawcy chmury dla A I, tak zwane neochmury, czyli CoreWeave, FluidStack, Lambda, Crusoe i inni, zaciągają wielomiliardowe, nie przesłyszeliście się, wielomiliardowe kredyty, wykorzystując fizyczne G P U NVIDIA jako zabezpieczenie. Wynajmują powierzchnię w centrach danych, wypełniają je drogim sprzętem, a następnie sprzedają moc obliczeniową firmom trenującym modele A I. Skala tego zadłużenia przekracza już dwadzieścia miliardów dolarów, a część tych firm ma pojedynczo po około dziesięć miliardów długu. Jednocześnie ich wyniki finansowe pozostają słabe, przychody szybko rosną, ale biznesy często są długo nierentowne. A jak się okaże, że będą trwale nierentowne? I głównym założeniem w ich modelach jest długość ekonomicznego życia chipów NVIDIA. Neochmury często zakładają, że G P U będą generować przychody przez około sześć lat. Choć nawet tak konserwatywna firma jak Amazon skraca już okres amortyzacji do lat pięciu. Widocznie widzi ku temu odpowiedni, odpowiednio mocny powód. Chanos ostrzega, że rzeczywista żywotność może być bliższa raczej trzydziestu sześciu miesiącom, bo Nvidia wprowadza nowe generacje układów mniej więcej co osiemnaście miesięcy. Gdy starsze chipy szybciej tracą na wartości, trudniej na nich zarobić tyle, by spłacić poważne długi. Jeżeli więc wartość rynkowa używanych G P U spadnie poniżej wartości zabezpieczonych nimi kredytów, a przepływy pieniężne z wynajmu mocy obliczeniowej nie pokryją rat i odsetek, część firm stanie przed trudnym wyborem. Będzie to restrukturyzacja zadłużenia albo niewypłacalność. Wtedy inwestorzy odkryją, że zabezpieczenie wcale nie jest tak twarde, jak wyglądało w prospektach emisyjnych. Ryzyko nie kończy się na pojedynczych firmach. Ten typ finansowania stał się modny wśród funduszy private equity, private credit i banków inwestycyjnych. Dług oparty na G P U trafia do portfeli różnych instytucji. Czasem jest dalej, res-, jest dalej strukturyzowany, przepraszam, i odsprzedawany. Jeśli kilku większych graczy naraz zacznie mieć problemy ze spłatą, może to wymusić gwałtowne przewartościowanie ryzyka, ograniczenie nowego finansowania i skokowy wzrost kosztu kredytu w szerszym segmencie rynku technologicznego. No, wypisz, wymaluj, sytuacja z Wells Fargo i z kredytami subprime. Ameryka szykuje sobie stryczek? Chanos podkreśla, że nie musi to być kopia kryzysu z dwa tysiące ósmego, ale może przypominać pęknięcie bańki dotcomowej, której wyceny spółek A I powiązanych firm nagle dostosują się do twardej rzeczywistości. I aby uniknąć takiego scenariusza, <coughs> przepraszam, Neochmury musiałyby szybko udowodnić trwałą rentowność przy bardziej realistycznym okresie życia G P U, a kredytodawcy zacząć wyceniać ryzyko technologiczne dużo ostrożniej. Zamiast traktować chipy Nvidii jak bezpieczną i długotrwałą infrastrukturę, zwłaszcza że konkurencja jednak Nvidii rośnie. No i to było o korupcji na Ukrainie. Nie mówi się o korupcji w Rosji, ponieważ w Rosji zostały wyłączone wszystkie niezależne instytucje związane ze ściganiem tego zjawiska, więc już się nie mówi, bo się go nie stwierdza, nie wykrywa, a to oznacza, że się nie ściga. No ale teraz chodzi o Unię Europejską. Była szefowa unijnej dyplomacji została zatrzymana. Łącznie zatrzymano trzy osoby w Belgii w związku z dochodzeniem dotyczącym możliwych nadużyć finansowych przy wykorzystaniu środków unijnych. Wśród zatrzymanych znalazła się właśnie Federica Mogherini, o czym poinformował belgijski dziennik Le Soir. Prokuratura Europejska potwierdziła, że przeprowadzono przeszukania w kilku lokalizacjach, w tym brukselskiej siedzibie Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych, czyli właśnie europejskiej dyplomacji, oraz w budynkach Kolegium Europejskiego w Brugi. Według komunikatu działania te mają związek ze śledztwem dotyczącym możliwych oszustw przy wykorzystaniu funduszy unijnych. Jak podaje Le Soir, w sprawie zatrzymano no nieprzypadkowe osoby i powołując się na swoje źródła, gazeta pisze, że była wiceprzewodnicząca komisji przebywa obecnie w areszcie policyjnym. Poinformowano także o zatrzymaniu włoskiego dyplomaty Stefano Sannino, który pełnił funkcję sekretarza generalnego Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwudziestego piątego. A Mogherini jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy unijnej dyplomacji. Jako wysoka przedstawicielka Unii do spraw zagranicznych i obronnych pełniła swoją funkcję w latach dwa tysiące czternastym do dziewiętnastego. Obecnie kieruje Kolegium Europejskim, instytucją szkolącą przyszłych urzędników unijnych. No jakoś Włosi nie mają ostatnio dobrej passy w Komisji Europejskiej. A to jest Polak. Polak, którego firmę wyceniono już na miliard dolarów. Dlaczego wyceniono? Bo siedzi właśnie w A I. Czyli jednak jest narażony na ryzyko, o którym przed chwilą mówiliśmy w kontekście kryzysu. No ale i tak warto o nim się dowiedzieć. Chodzi o trzydziestoletniego Matiego Staniszewskiego, współzałożyciela firmy Eleven Labs, który trafił na okładkę światowego magazynu Forbes. Pismo określa Polaka mianem głosu A I i ocenia, że współtworzona przez niego spółka już rywalizuje z amerykańskimi big techami. Oby nie było to na wyrost.
Założona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez dwóch polskich przedsiębiorców, Matiego Staniszewskiego i Piotra Dąbkowskiego, Eleven Labs jest obecnie światowym graczem w sektorze generatywnej A I w wersji audio. Firma tworzy narzędzia A I dla branży kreatywnej, wydawniczej i mediowej. Wcześniej magazyn Time umieścił Staniszewskiego na liście stu najbardziej wpływowych osób tej branży na świecie. A teraz na samo Eleven Labs uwagę zwrócił Forbes. Zawsze cieszę się sukcesem Polaka. Gazeta podkreśla, że Eleven Labs wyprzedza OpenAI w rozwoju sztucznej inteligencji w zakresie zamiany mowy na tekst i muzykę. Magazyn dodaje, że firma jest rentowna i w ciągu ostatnich miesięcy ma wyprac-, miała wypracować około stu szesnastu milionów dolarów zysku, co w branży A I jest jak najbardziej rzeczą nieoczywistą. W październiku wycena Eleven Labs sięgnęła sześciu i sześciu dziesiątych miliarda dolarów. Spółka, jak da się przeczytać, została jednym z najcenniejszych startupów w Europie. A Staniszewski i Dąbkowski są obecnie miliarderami. Każdy z nich jest wart ponad miliard jako osoba. Polski startup współpracuje między innymi z producentem gier komputerowych Epic Games, który wykorzystuje A I do nagrywania głosów postaci w grze Fortnite, która ma przecież bagatela sześciuset pięćdziesięciu, sześćset pięćdziesiąt milionów użytkowników na całym świecie. Epic Games wykorzystało między innymi głos Dartha Vadera z Gwiezdnych Wojen, na co pozwolili spadkobiercy zmarłego aktora Jamesa Earla Jonesa. Kolejne miliony dolarów polska firma otrzymuje od youtuberów czy twórców podcastów. Zdaniem Forbesa Staniszewski konkuruje z gigantami takimi jak Google, Microsoft, Amazon i OpenAI, aby stać się faktycznym głosem sztucznej inteligencji. Rok temu w rozmowie z Money kropka p l Staniszewski mówił, że w młodości razem z Piotrem Dąbkowskim oglądał amerykańskie filmy z beznamiętnym lektorem. Chcieliśmy zaproponować alternatywę, zaoferowanie tej samej treści przekazanej głosem tego samego aktora, ale w ojczystym języku widza lub słuchacza. I dodał, że ich model może rozwiązać jeden z największych problemów związanych z generowaniem naturalnej mowy przez A I, czyli zrozumienie kontekstu tekstu i emocji, jakie przekazuje. Życzę Wam sukcesu. A teraz coś <laughs> spektakularnego poprzez sam zamysł, a potem dopiero przez wykonanie. Moi drodzy, chodzi o kogoś o wielkiej cierpliwości. Niemiecki system bankowy okazał się skuteczniejszy niż miejskie procedury kontrolne. Wpłaty gotówkowe na ogromną skalę spowodowały włączenie się alarmów i doprowadziły śledczych do urzędnika, który latami wynosił bilon z parkometrów.
Sprawa dotyczy niemieckiej Bawarii i pokazuje, jak trudno ukryć nielegalny majątek w dobie ścisłego nadzoru finansowego. Sprawa wstrząsnęła niemieckim Kempten. To gotowy scenariusz na film o zuchwałości złodzieja, choć narzędzia przestępstwa były prozaicznie banalne. Niemieckie służby poinformowały o zatrzymaniu pracownika miejskiego oraz jego żony, którzy są podejrzani o wprowadzenie, wyprowadzenie z miejskiej kasy wielkich kwot. Łupem pary nie padły jednak cyfrowe przelewy czy dotacje, ale fizyczny bilon wybierany z parkometrów. A skala procederu rzekomo jest porażająca, bo ponad milion euro. Mechanizm przestępstwa wydawał się prosty, ale wymagał systematyczności i dostępu do miejskiej infrastruktury. Zatrzymany mężczyzna, będąc pracownikiem zatrudnionym przez miasto, miał fizyczną możliwość ingerencji w urządzenia pobierające opłaty za parkowanie. Według ustaleń śledczych urzędnik nielegalnie przywłaszczał sobie monety, które następnie trafiały do domowego budżetu, a stamtąd na rachunki bankowe. To, co umknęło uwadze miejskich audytorów, nie uszło jednak uwadze systemu bankowego. Kluczowym momentem w śledztwie okazało się zgłoszenie z instytucji finansowej. Właśnie, bankowe systemy bezpieczeństwa wyczulone na procedury anty-money laundering, czyli przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy, oflagowały serię wpłat gotówkowych na różne konta. Podejrzenia wzbudziła regularność oraz wolumen wpłacanej gotówki. Pracownicy banku, zgodnie z obowiązującymi przepisami, zgłosili sprawę odpowiednim służbom, podejrzewając próbę prania właśnie brudnych pieniędzy. I to właśnie ten sygnał pozwolił prokuraturze połączyć kropki i dotrzeć do źródła pochodzenia pieniędzy. W procedurze kluczową rolę odgrywała żona urzędnika. To ona miała dostęp do kont, na które systematycznie wpływały środki pochodzące z procederu. W efekcie tych działań prokuratura wydała nakaz aresztowania obojga małżonków. Podejrzani zostali zatrzymani przez właściwe służby i trafili do aresztu, gdzie usłyszeli już formalne zarzuty kradzieży. Ujawnienie afery wywołało szok w miasteczku Kempten. Skala nadużyć oraz fakt, że dokonywał ich wieloletni pracownik, stawiają pod znakiem zapytania skuteczność dotychczasowych mechanizmów kontrolnych w bawarskim mieście, a w ramach trwającego śledztwa służby przeszukały już miejskie instytucje, szukając dowodów i ewentualnych luk w systemie, które umożliwiły tak długotrwały proceder. Straty miasta no, przy wielkości tego miasteczka oceniane są jako naprawdę porażające i mogą jeszcze wzrosnąć w toku dokładnego audytu. Wiadomo, że co najmniej był już to milion. milion. Śledczy badają teraz, jak długo trwał proceder i czy w sprawę mogły być zamieszane jeszcze inne osoby. Jest to też wyraźny sygnał, że tradycyjna gotówka wciąż generuje istotne ryzyka operacyjne i jest to jakby na zamówienie tych, którzy chcą pozbyć się gotówki z obrotu w Unii Europejskiej. Historia pieniądza w formie metalowych krążków jest długa i ja nadal chciałbym, aby ona istniała. Nie dajmy się zwariować.
Coś z pogody, z pogody wieści są trudne do zaakceptowania. Jak podają meteorolodzy, na skutek nagłego ocieplenia stratosferycznego rozerwany został wir polarny i będzie to się wiązać ze sporymi zawirowaniami w pogodzie. I musimy się na to przygotować. Co to oznacza? Sami widzicie, jak ten wir mniej więcej wygląda i na skutek tego wszystkiego mogą być srogie mrozy i silne opady śniegu, także na średnich szerokościach geograficznych, czyli między innymi nad Europą oraz w większości U S A. Z wiadomości tej będą zadowoleni wszyscy miłośnicy prawdziwej zimy. Wir polarny to rozległy układ wiatru i niskiego ciśnienia, który zimą krąży wysoko nad obszarami polarnymi i można go sobie wyobrazić jako potężny wir zimnego powietrza rozciągający się od powierzchni Ziemi aż po stratosferę, nawet kilkadziesiąt kilometrów w górę. Czasami jednak ten stabilny układ zostaje zaburzony. Dochodzi wtedy do tak zwanego stratosferycznego ocieplenia, czyli zjawiska, w którym temperatura i ciśnienie w górnych warstwach atmosfery gwałtownie rosną. Taki nagły skok działa jak uderzenie w wir. Osłabia go, deformuje, a w skrajnych przypadkach wręcz rozrywa. Gdy to się stanie, zamknięte dotąd nad biegunem mroźne powietrze może wydostać się na południe, przynosząc silne ochłodzenie, między innymi nad Europą i innymi regionami o umiarkowanych szerokościach geograficznych. Jest to rzadkie zjawisko, ale w najnowszych modelach pogodowych widać ogromny obszar bardzo wysokiego ciśnienia. W ciągu ostatnich siedemdziesięciu lat tylko kilka razy <clears throat> zdarzyło się tak wczesne i tak silne ocieplenie stratosferyczne. Jeśli późniejsze analizy to potwierdzą, obecnie może okazać się najwcześniejszym zarejestrowanym w historii tego typu zjawiskiem i może niestety być zwiastunem naprawdę ciężkiej zimy, która co nieco była niby przepowiadana. Więc bądźmy gotowi na różne nieciekawe rzeczy. Z drugiej strony może niektórzy się dowiedzą, jak wygląda prawdziwa zima. No, zobaczymy, jak każdy z nas to wytrzyma. I na koniec dziwne zjawisko na placach z węglem. Otóż niektóre gatunki węgla można kupić w grudniu taniej w ramach promocji Black Weeks. Okej, no rozumiemy to. Zajmująca się sprzedażą spółka Polskiej Grupy Górniczej zaczęła realizować przeceny węgla opałowego. Na niektórych rodzajach jest to różnica na tonie nawet sto pięćdziesiąt złotych w dół. To rzadkość. Spółka wyprzedaje też <laughs> węgiel wycofany z oferty. W niektórych składach opału również można liczyć na niższe ceny. No, konkurencja reaguje na zachowanie lidera. Choć klienci już zrobili zapasy na zimę, więc ruch jest mniejszy i sprzedawcy obniżają ceny albo robią specjalne promocje, żeby towar sprzedać.
Co ciekawe, Polski Alarm Smogowy podał niedawno, że koszt ogrzewania węglem spadł w porównaniu rok do roku. No i dobrze. A grudzień to środek sezonu grzewczego i zwiększonego zapotrzebowania na opał. Jeszcze kilka lat temu o tej porze ceny węgla opałowego raczej szybowały w górę. W tym roku ceny są względnie stabilne, a nawet właśnie nastąpiła ciekawa przecena. <clears throat> Kto może, ten odczuje. A odczuje ten, kto może. Więc trzymajmy się tego i niech tak będzie. I to by było na tyle w drugim dzisiejszym wejściu. Jeżeli się podobało, zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrybowania kanału, dawania rady z reklamami, wspierania kanału w każdy na kanale opisany sposób, a wszystkich tych, którzy kanał wspierają. Bardzo Wam wszystkim za to serdecznie dziękuję i zapraszam do dalszej współpracy. Wszemi wobec, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.